Hej, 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 jak się macie? Z tej strony Devel i z góry przepraszam za tą nieobecność. Jakby to krótko powiedzieć. Komputer mi się zdupcył i... O, no. No. No, <laughs> okej, dobra. Yy, wracamy do gry. Dzisiaj gramy w Delta Force. Jest to dziesiąty odcinek? Tak, chyba tak. Yy, misja, kampania w Czadzie. A, dzisiaj oczywiście moja um, jedna z mniej lubianych misji. No, taka kurewska. Trochę mi ta przerwa chyba zaszkodziła, bo niezbyt mam tematów do rozmowy. Znaczy, do rozmowy. Z nikim nie gadam.
Brawo. Waszym zadaniem jest zniszczenie sprzętu komunikacyjnego w punkcie dowodzenia. Dzięki temu będziemy mogli namierzyć pozycję jeńca, nie obawiając się problemów ze strony nieprzyjaciela. Idźcie na południe, zniszczcie sprzęt i ruszajcie do punktu ewakuacji.
Okej. Tyle strzelać, a tyle nie trafić. Ja pierdzielę. Dobra. Trochę z, z wprawy wychodzę. Wstań. Kurde. Dobra. Tak sobie taką głupią obietnicę na nowy rok sobie zrobiłem, że nie będę przeklinał na filmach. No ale kurwa, jak tak można? Raczej, no, by to mi, by to mi to nie... O ja... No sami widzicie. Raczej by mi to nie wyszło. Dobra. Eliminujemy. Wypad, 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 wypad. Eee, <laughs> Kurde. Nie. Nie mam zupełnie o czym gadać. Ten odcinek będzie taki nudny. Prawie mnie trafił. Skurczysyn. Okej. Gdzie on tylko? Kurwa. <laughs> Okej. Lepiej będzie, jak będę patrzał na mapkę. Mapkę. Co ja godą?
Zaczynam bredzić. Kurwa. Cały ja, cały ja. Nie dość, że sypleni, nie umie się wysłowić, to jeszcze bredzić zaczyna. Cofam się w rozwoju. Łocie. No niszcz te kutwy. Bo zaraz muszę stąd spierdzielać. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie. Jest dobrze, jest dobrze. Chyba. Raczej. No. Hello, jestem tutaj. Debile. A, tu mam iść. Okej. Łocie. Hook. A tego jeszcze nie zatłukło. No jakim prawem? Dobra. A, a o tym nie było mowy, że tu będzie coś takiego. Wypad. Ja pierdziu. Ja pierdziu. Kiś, szatany. No, jaja se chyba robicie. Okej, wiem, bardzo... O ty cwelu. Dobra, wiem, bardzo zajmujący. Co ja gadam? Bardzo ciekawy odcinek. O kurwa, chciałem pojeździć. <sighs> Dobra. Wygląda na to, że se dzisiaj nie pojeżdżę. No peszek. Dobra. E, tak się rozglądam, patrzę, jak ta małpa wielka, ja pierdzielę. A jakby ktoś nie wiedział, to ta mapa tak jakby się powtarza. Znaczy pojedziemy w prawo, maksymalnie, czy tam pójdziemy, to mapa się powtórzy po prostu. Od tak. Znaczy wiecie, te same drogi, to wszystko to samo, ale nie będzie jednak... No, to będzie już trochę inne miejsce. E, kur... Ja pierdzielę. Na horyzoncie jestem? No tak jakby, że mnie zobaczyli.
Co tam stoi? Co to jest? Hmm. Na pewno nic dobrego. Ho, ho, ho. Okej, okej. Co tam strzelało? Z górki? No ja pierdziu. Okej. Kolejny paduch. Ja pierdzielę. Jaką to ma celność? Jeszcze mnie nie trafili. Ho, ho, ho. Trolololo. Taka celność. Mm. W głośnikach mi buczy komórka. Nie. Chyba tego nie słyszeliście, nie wiem. I nie wiem, czemu mam włączone słuchawki. Nie, głośniki. Skoro mam włączone słuchawki. Geniusz. Lepiej wyłączę. A, klik. Ładnie. Um, no i co, nic tu nie ma. To kto tak napierdziukał? Nikt. No komu się chce tyle łazić, żeby chociaż no, tamtym samochodem pojeździć? Tam ja byłem. Jezu, ile już przelazłem. Żeby chociaż tamtym samochodem tu pojechać czy coś. Ale nie. A co tam jest? Hmm. Mówiłem, że te mapy się powtarzają. Łocie wiory. Co to? Opa, jakie snajpry. Scfelowane. Wiesz, kurde. O, o ty. Cyganie. Patrz. Przyczajone jak w pomidorach. A kałaśnikowa nie da rady? Fuck. Ja bym chciał kałaszka, tak fajnie by było.
Brawo, zbliżacie się do celu.
Zniszcz anteny satelitarne i wieżę w celu grzmot. No chyba nie. Czyżby kolejna willa typu Corrales? Yes, of course.
Waszym celem jest antena zbiorcza. Zniszczcie ją.
Wypierdzielać. I precyzja.
Zrozumiałem. Wyeliminować oba cele.
Kurde. Zaraz dostanę kulkę, zaraz dostanę kulkę. Ja pierdzielę.
Już ktoś tu przylazł? Ja pier... Tyle! Okej.
Tu Charlie, zajęliśmy wyznaczoną pozycję.
Okej.
Jesteśmy gotowi do opuszczenia terenu.
Okej, fajnie, ale teraz pomóżcie może, co?
Charlie jeden oberwał.
O, okej. O, wypad, cygany. Get the fuck off. Get the fuck off. Jezusie Chrystusie, ile tu tego jest. Który taki celny? Co? Który był taki celny? Ohohoho. Dobra. Ktoś tu jeszcze... A, tu jest. Fujera. I tu. Wszędzie. Mogłem sobie M szesnaście wziąć z granatnikiem. Nie byłoby problemu. Ale nie. Muszę se uprzykrzyć życie. Jak zawsze. Zdychaj, kmieciu. Tam, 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 tam. No niech zniszczę. Hmm. Na dystans się nie da. To trzeba z bliska wysadzić. No, ślepy kret ze mnie. Chociaż z niego też. Uci. Hu, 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 hu. To było trochę niebezpieczne. Że tak to ujmnę. I pod... Kur... To się... O, mordę. <laughs> Okej. Tutaj jakaś impreza w ogóle. Kładą się jakieś czpuny. No chyba nie myślałeś, że cię nie zobaczę, co? <clears throat> Cyk. A może tak z noża? Zdychaj, cwelu. <laughs> Tak to się robi. Okej. Okay. C cztery. Dobra, już myślałem. Nie, znaczy nie, nic nie robiłem. Ja nie myślę. Kurde, kto strzela? Okej. Wiesz, że trzeba było jeszcze zniszczyć, nie? Nie. Dobra. Nie mam jak to szczelić. No to się... Gdzie jest detonator? Kurwy nędzy.
Okej, jest. Jeps. Jej!
Potwierdzam zniszczenie celu. Ruszamy do punktu spotkania z Czarną Wdową.
Okej. Czarną krową? Co?
Brawo, wracajcie do bazy.
A wdową!
Czarna Wdowa podchodzi już do strefy lądowania.
Dobra. Dobra, tego nie było. pięćset pięćdziesiąt pięć punktów doświadczenia. Nie będę psuł tak pięknej liczby. Dobra. Zabieraj mnie! Romeo! No. Okej, dobra. Ten odcinek może nie był jakiś tam e, wielce ciekawy. Mm, za co z góry przepraszam. No, powrót niezbyt wyszedł. No ale cóż tam. Rzec. Ja jestem Devel, to była Delta Force Xtreme. Zapraszam do komentowania i oceniania filmu. Ja się z wami żegnam. Na razie.